Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w czytaniu miłosnym na lipiec 2024. Zaczynamy od oczekiwania, potem zagrożenia i ogólna energia miłosna w lipcu. To jedziemy. Wasze oczekiwania w lipcu. Piątka mieczy, zagrożenia, kochankowie. Być może, no dobra, nie mów hop, musimy dolosować i energia miłosna ogólna, dwójka mieczy w odwrocie. Ok, i dolosujmy. Okej. Jeżeli chodzi o oczekiwania, to będziecie czekać, moi drodzy, w lipcu na jakieś zaproszenie czy spotkanie z kimś. Będziecie czekać, że ktoś wam powie o uczuciach albo że ktoś was gdzieś zaprosi. W każdym bądź razie będziecie w takiej gotowości i będziecie myśleć o tych sprawach miłosnych, że coś się przydarzy. Na co potrzebujecie uważać? To na swój umysł, dlatego że pokazuje się tutaj takie gry umysłowe, toczenie walk w swojej głowie i taka energia zmartwień, ok? Mamy tam dziewiątkę mieczy, czyli ważne, żebyście w lipcu słuchali bardziej swojej intuicji, komu zaufać, komu nie zaufać, przed kim to serce otworzyć, a przed kim nie. Albo komu coś zaproponować, albo nie proponować. To ważne, żebyście słuchali intuicji i ważne w lipcu zwrócić uwagę też na swój umysł. Chyba było to w znakach, już teraz nie pamiętam, ale chyba w ognistych. Energia umysłu też tam właśnie w tych znakach ognistych albo wodnych, już teraz do końca nie pamiętam. W każdym bądź razie będziecie oczekiwać, że coś się przydarzy, że coś się w tych kwestiach przydarzy miłosnych, jakby będziecie w tej gotowości. Jedyne, na co trzeba zwrócić uwagę, na energię zmartwień, lęków i jakiegoś takiego negatywnego myślenia, ok? Tendencję do dominacji też wielu z Was może mieć w tej piątce mieczy i takiej tendencji do udowadniania swoich racji, że wiem lepiej, Natomiast może trzeba będzie właśnie przyjrzeć się aspektowi umysłu w lipcu, czy ten umysł was nie sabotuje w tych kwestiach miłosnych, tak? Bo jak najbardziej gotowość jest, ale widać taką energię trochę lękową, dość lękową, tak? Więc uważajcie, żeby was to nie zablokowało. Na pozycji zagrożeń mamy kartę kochanków. Dla tych osób, które są w stałych relacjach, może się pojawić trzecia osoba, zarówno w waszym życiu, jak i lub w życiu tej drugiej osoby i może trzeba będzie dokonać jakiegoś wyboru. Czyli na przykład dla tych, którzy są w stałych związkach, może się pojawić jakaś trzecia osoba i może będziecie myśleli, żeby opuścić obecną relację. Albo na przykład w życiu waszego partnera pojawi się jakaś inna osoba. No i ta osoba, z którą jesteście, będzie myślała, żeby może od was odejść, czy no właśnie, może być jakiś wybór, ale do końca oczywiście nie wiem, jest to ogólne czytanie, czy wy będziecie musieli dokonać tego wyboru, czy osoba, z którą jesteście. No mówiąc o was, to może być tak, że przed wami jakiś wybór, ale często kochankowie, no to jest wybór między miłością a lękiem, a tu się pokazuje ta energia lęku, więc być może chodzi o ten lęk, bo tutaj też mamy znowu lęk pokazany, że zagrożenie może być znowu wasz umysł i jakieś lęki. No w kwestii tej trzeciej osoby, która może się tu pojawić, dla tych osób, które są w stałych relacjach, to też oczywiście może być, losujemy. Wielu z Was potrzebuje przyjrzeć się swojemu lękowi przed odrzuceniem i raczej tutaj w tych kochankach chodzi o Waszą energię. Chodzi o to, że wielu z Was ma lęk przed odrzuceniem i pokazane są tutaj niskie wibracje, tak? Piątka kielichów. No i tu rzeczywiście może być tak, że jeżeli jesteście w stałym związku, może być tak, że wasz partner będzie musiał dokonać jakiegoś wyboru. Może wy będziecie musieli dokonać jakiegoś wyboru, ale bardziej wydaje mi się chodzi o to, że ten wybór dla was to jest, czy w tej przysłowiowej, brzydko mówiąc, czarnej dupie dalej tkwić, czy po prostu przyjrzeć się swojej wibracji, bo tutaj się pojawia jakieś czy poczucie winy, czy poczucie braku, czy poczucie straty i jest to powiązane z lękiem przed odrzuceniem, czyli raczej w tych kochankach chodzi o wybór pomiędzy lękiem a miłością. Może trzeba zacząć pracować z lękiem przed odrzuceniem, który tutaj się pokazuje. Może trzeba wibrację podnieść, może trzeba wybaczyć sobie, może trzeba wybaczyć komuś.
Może trzeba wyjść z jakiegoś poczucia straty, tak? Bo pokazana jest niska wibracja. Ona może być powiązana z lękiem przed odrzuceniem. Czyli to, co wam może przeszkadzać w kwestiach miłosnych w lipcu, to albo poczucie winy, albo poczucie straty, albo jakiś żal do kogoś, który jeszcze tam jest nieuwolniony z przeszłości. No i wielu z was potrzebuje przyjrzeć się swojemu lękowi przed odrzuceniem, ponieważ on może stanowić przeszkodę, jeżeli chodzi o tworzenie z kimś relacji miłosnej, bo jak najbardziej ta gotowość tu jest, tylko pokazują się uwarunkowania, prawda, co was może ewentualnie zablokować. Także dla tych, którzy przeczuwają, że ten lęk przed odrzuceniem dalej mają nieprzepracowany, to ten lęk przed odrzuceniem jest właśnie powiązany tutaj z tą niską wibracją, ale to może być jakieś ukryte poczucie winy z dzieciństwa, to może być jakieś poczucie winy w stosunku do jakiejś osoby, to może być poczucie straty, to może być żal do kogoś, albo uświadomiony, albo nieuświadomiony, który właśnie tutaj w tych kwestiach miłosnych może stać się dla was przeszkodą. I moi drodzy, na ostatniej pozycji mamy ogólna energia miłosna, dwójka mieczy w odwrocie. Czy to jest wyjście z tej trudnej energii, czy pogłębienie? Bo dość trudna energia się pokazuje. Chyba wyjście. Ale czy na pewno? Bo znowu żal. Znowu to samo. Dwa razy macie piątkę mieczy, tu na oczekiwań, czyli oczekiwania macie duże. Oczekiwania będą duże w lipcu, ale no właśnie ten aspekt umysłu albo tendencji do dominacji, stawiania na swoim za wszelką cenę. Raczej chodziłoby po prostu o aspekt umysłu, że wielu z was potrzebuje z umysłem pracować, bo tutaj mamy energię żalu, tutaj mamy energię żalu. Być może trzeba komuś w lipcu prawdę powiedzieć, szczerą, albo trzeba popracować nad poczuciem żalu i straty. Może to być poczucie goryczy, które w was jeszcze jest, moi drodzy. I aspekt umysłu jak najbardziej. To może być również tendencja do udowadniania swoich racji, wygrywania za wszelką cenę, albo po prostu toczenia gier umysłowych, czyli mind games, czyli tutaj przeszkodą może być wasz umysł. Przeszkodą wydaje mi się, że może chodzić o jakiś żal, No i ten lęk przed odrzuceniem, który się tutaj pokazuje. Na to trzeba byłoby zwrócić w lipcu uwagę. Bo ta gotowość może nie wystarczyć, jeżeli mamy tutaj tyle przeszkód, prawda? Więc może trzeba, moi drodzy, troszeczkę nad sobą popracować. Jeszcze nad swoim umysłem i lękami. No umysł z natury rzeczy, on jest źródłem tych lęków. Może macie jakiś lęk przed odrzuceniem z dzieciństwa, może ktoś was odrzucił i ciągle to pokutuje, tak? A może macie żal do kogoś, który trzymacie w sobie i może trzeba komuś wybaczyć, ale no to również może być potrzeba wybaczenia samemu sobie, więc dla każdego z was indywidualnie to będzie troszeczkę inaczej, moi drodzy. Trzymam za was kciuki. Pozdrawiam was bardzo serdecznie i słyszymy się kolejnym razem. Do usłyszenia. Pa.